A ty wyglądasz tak mega sexy.
No, totalnie.
No, jesteś hotówą.
Step on me, mommy.
Kania
Zostałaś matką, gratuluję.
Gdzie kupię ten gorset?
Właśnie tak chciałam.
Tego nie kupisz, bo to kiedyś uszyłam po
Zostać mamusią.
Tak.
Na trzeźwo.
Ma 1000 widzów na tym.
Ogląda tą.
No, Nervarien też w ogóle oddało mu. On jest w ogóle odtwarzaczem. To jest chodzące k***a wideo, DVD.
<laughs> No trochę tak.
Jakoś? O nie.
Ukradli Polakowi.
O. Kurde.
Nie no, skalujemy.
Nie rozumiem.
To teraz masz lustrzane.
No.
A jeżeli nie chcesz, żeby było lustrzane, to robisz tak.
No chciałem, żeby było normalne.
No to tak jest normalne.
A,
Nie widać.
Jebaniec. Go.
Kończyć już to.
Ej, Azir w ogóle zagrał.
Nice.
Ja.
Jest fala, jest fala. Jest potężne stwory, uderzają k***a mięśniami o te pierdolone wieże. Jedna już padła, druga k***a już się chwieje jak najebany stary na weselu. Duszą go, kurwa, oni go szarpią, oni mu zakładają kaganiec. I mamy to! KMF, kiedyś miałem fan, na pewno dziś go mają. Wygrywają to spotkanie! Mistrzowie Polski! Siaciuję to wszyscy! Jest!
Mistrza Polski mają, tak? Rybson podobno się popłakał ze szczęścia. Widziałeś, jak Rybsona wytrenowałem, kurwa? Nic mu psychy nie złamie teraz.
To ja wam przecież... Siema, piona.
Oglądam cię od dzieciństwa!
To czyli od wczoraj?
Co?
<laughs> Ile macie lat?
11, 12.
A, czy już nie... Czyli już nie dzieciństwo?
Nie, ale zbudowałeś mi dzieciństwo, lecę.
Ja
Czy to znaczy, że one się lubią? Co to k***a było? On na niego syczy już, ja je rozdzielam.
I na 20 level Hype Train może sobie
Ten to trochę półgłówek jest, nie? Takie mam wrażenie. Uważałem go na początku za takiego inteligentnego gościa, bo też Kasix zawsze uważałem za taką kumatą. Ale teraz jak posłuchałem, jak on się wypowiada i jak reaguje, to półgłówek trochę mi się wydaje. Albo może nie półgłówek, a bezczelny. Bezczelny to na pewno, o.
Kurwa, auć! Kurczę, nie rób tak, nie rób tak. Nie rób tak. Tak się nie robi.
Ten kurczak. Dobra, biegnę, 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 biegnę. Biegnę, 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 biegnę. Przeniosłam się? Nie, nie przeniosłam się! Nie przeniosłam się! Nie przeniosłam się! Nie przeniosłam się! Ja pierdolę! Ja pierdolę! A to był mąż chyba.
Ale ma cycuszki, ale ma cycuszki. Jezu, sorry.
No mówię skip w dupę kopane, poziomica zostajesz bana, gówno puszczasz. Stop. Przepraszam.
Dziękuję. Dobra, można jechać. Mi się podoba.
Jeden na jeden to bym ich wszystkich rozwalił, na luzie, kurwa.
Trzeba uciekać.
Ja mam przy sobie 5 gram marihuany.
Oj, chyba jest chyba koniec. Jest chyba koniec do tego ziomeczka.
Pamiętam, jak się dostałem już tędy. Policja. Strasznie, co? No, także w tym roku wyszło w ten sposób. Odpalam.
Luz. Spodenki są.
Że
Cyk, tak można grać.
Prezentacja ubioru. Nie no, fajny makijaż.